Już po raz kolejny mamy przyjemność się wspólnie spotkać przed tak zwaną godziną zero, czyli dniem, kiedy zagra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Chcę jeszcze raz podziękować, bo jesteśmy już, tak jak mówimy, na, na finiszu, a niektóre działania już są realizowane albo zrealizowane. <clears throat> Wiemy, że w niedzielę zagra orkiestra Jurka Owsiaka i chcę podziękować głównym organizatorom, bo jak wiemy, zawsze to duże przedsięwzięcie wymaga dużego wysiłku i wsparcia, czyli Miejskiemu Ośrodkowi Sportu i Rekreacji, bo, bo tak naprawdę plus Urząd Miejski oraz Regionalne Centrum Wolontariatu i cała rzesza, z tego co słyszę, również wolontariuszy, którzy, którzy będą w tym dniu szczególnie mocno pracować, jak też i szkołom, przedszkolom, wszystkim instytucjom samorządowym, które również są włączone. Tak jak widzimy, po raz trzydziesty drugi zagra orkiestra i, i bardzo się cieszę, że Elbląg jako, jako miejsce jest silnie w to zaangażowane. Jak to Jurek Owsiak mówi, że gramy pod tematem płuca po pandemii, gramy dla dzieci i dla dorosłych. Nie będę się tutaj na ten temat rozwodził, bo nie jestem lekarzem, ale, ale sami wszyscy wiemy, że zawsze te tematy na finał, na, na Wielką Orkiestrę są dobierane bardzo kompetentnie wśród tych, którzy znają temat, co, co potrzeba, gdzie są luki. W tym roku będzie w Elblągu osiemdziesiąt pięć sztabików, chociaż widzę, że nie tylko w Elblągu, bo i Milejewo, Gronowo Górne, Żurawiec, Markusy, Zwierzno i Suchacz. Także Elbląg poszerza granice, jakby ktoś nie zauważył, to jesteśmy coraz większym miastem. To był żart oczywiście, że <laughs> poszerzamy, ale, ale cieszę się, że, że te gminy, które są wokół nas, również, również się włączają. Na scenie głównej rozpocznie się tradycyjnie o trzynastej start, a tak jak to już taka tradycja, o dwudziestej światełko do nieba. Myślę, że też będzie to W całym tym programie ważna, ważna część podziękowania. Ja już chcę też podziękować za, oprócz organizatorom za, za, za tą pracę, ale też wiele już aukcji, wiele przedsięwzięć jest w trakcie i, i tutaj mamy, mamy już pewne tematy zakończone. Będzie kilka atrakcji również typu wystawa starych samochodów, motocykli, straż pożarna, straż miejska, będzie można zwiedzić z przewodnikiem bramę targową, różnego tego typu przedsięwzięcia, jak i też przez jednostki kultury, to co, to co było realizowane. Powiem tak, jesteśmy gotowi, z tego co wiem od pana dyrektora. Pogoda chyba będzie dobra, bo nie słyszałem, żeby coś tam nam wisiało, jakieś zawieje i zamiecie, że wszystko odbędzie się tak jak trzeba. Zawsze mówiłem i to też w tym roku powtórzę, że nie wyścigi w wysokości kwoty, ale co roku jakoś tak się składa, że ta kwota nam wzrasta i, i w tamtym roku to było około sześćset sześćdziesiąt cztery tysiące złotych. Jak to będzie w tym roku, zobaczymy, ale ważne jest, żeby, że to, że wspólnie z Elblążanami możemy uczestniczyć w tej akcji. To tyle z mojej strony. Pewnie pan dyrektor teraz, tak?
Szanowni Państwo, tak jak Pan Prezydent dziękował, to ja bym też, też chciał chyba zacząć od tych podziękowań, nie dla sztabu, bo my jeszcze jesteśmy w pracy i myślę, że przyjdzie moment dziękowania sobie, mam nadzieję, że po szczęśliwie zakończonym finale, ale przede wszystkim dla naszych sponsorów, dzięki którym możemy grać, tym wszystkim dobrym duszom, które się pojawiają. Jurek Owsiak ciągle mówi, takie ma sformułowanie, dobre anioły są wśród nas i przy okazji organizacji orkiestry my tego na co dzień też doświadczamy. To jest, objawia się to w ten sposób, że do jakiej instytucji byśmy nie przyszli poprosić o pomoc, to generalnie spotykamy się z dobrym przyjęciem, pomagają nam i Biblioteka Elbląska, Zarząd Zieleni Miejskiej, Zarząd Dróg, no generalnie E P G K, Cleaner, no i tych instytucji jest wiele w naszym mieście i mówię, gdzie się nie pojawimy, tam, tam to jest. To są przedszkola, to są szkoły, to są instytucje, które tworzą własne programy i to, że też z roku na rok tych sztabików przybywa, to też uważamy za taki fajny, dobry objaw tej dobrej energii. Tak, w zeszłym roku było około sześćdziesięciu sztabików, w tym roku już mamy ich powyżej osiemdziesięciu, więc to też pokazuje jakby tą dynamikę, że, że gdzieś tam wzajemnie się nakręcamy i z tego bardzo się cieszymy. W telegraficznym skrócie chciałbym opowiedzieć o tym weekendzie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, bo finał jest w dniu dwudziestego ósmego.
Ale my tak naprawdę ruszamy już z orkiestrą od dwudziestego siódmego rano w sobotę i o godzinie ósmej trzydzieści zapraszamy wszystkich mieszkańców do biegu Policz się z cukrzycą. My jako Elbląg też od wielu lat już bierzemy w tym udział. Odbywa się, od kilku lat przejął organizację te, tego biegu Park Run, czyli odbywa się to w Parku Modrzewie, o godzinie dziewiątej jest bieg ten na pięć kilometrów. I uwaga, to nie jest tylko bieg, bo to jest też Nordic Walking, spacer, kto chce się poruszać, przechodzimy łącznie pięć kilometrów, ale zachęcamy do tego, żeby przyjść na ósmą trzydzieści, bo zaczynamy od licytacji, czyli o godzinie ósmej trzydzieści zaczną się licytacje, punktualnie o dziewiątej ruszymy z biegiem i później ewentualnie, jeżeli jeszcze będą jakieś licytacje do zrobienia, to będziemy to kończyć też wspólnie razem. Więc ósma trzydzieści Park Modrzewie, zapraszamy. O godzinie dwunastej zapraszamy do Centrum Handlowego Ogrody. Nasz partner też wieloletni, można powiedzieć od samego początku, nie orkiestry, ale ogrodów, bo odkąd się ogrody pojawiły, to rok w rok są z nami, za co też bardzo wielkie dzięki dla nich za to. I, i nie tylko są sponsorem, ale też od, od wielu lat utarło się, że jest taka scena wewnętrzna, gdzie można przyjść w ciepłym, pobyć z nami, między innymi właśnie występy artystyczne, jakieś pokazy baniek, e, e, magicy. E, do tego, do tego e, będzie wystawiał się szpital miejski i szpital wojewódzki, e, będą, będą robić badania profilaktyczne, pokazywać sprzęt wielkoorkiestrowy, ten, który oczywiście można pokazać, który pracuje na co dzień, on również będzie, będą mieli szansę mieszkańcy zobaczyć właśnie ten sprzęt, że tak powiem, na żywo. I or, orkiestra wojskowa w tym roku do nas dołączyła, z czego się też bardzo cieszymy, bo wszystkie służby, i wojsko, i policja, i straż pożarna do nas w tym roku dołączyły, z czego się bardzo cieszymy.
Zajęcia
Wróciły, wróciły, nie?
Jest, do, jest dobra zmiana, bardzo się cieszymy, że ta dobra zmiana dotyka również orkiestry.
Ja tu poprawiam dyrektora, bo wróciły.
Tak, wróciły, tak, tak, to prawda, że one wróciły, bo, bo od wielu lat, przez wiele lat orkiestra miała szansę grać razem i, i ta współpraca była bardzo, bardzo e, taka mocna, natomiast no, nastąpiła ta przerwa i mamy nadzieję, że już tej przerwy więcej nie będzie, że już będziemy mieli zawsze te, tylko te, te dobre fluidy i tą, tą, tą dobrą współpracę. Yy, stoiska kreatywne, tak? I to chyba wszystko powiedziała Magda. Magda odpowiada za, za program, więc, więc mnie tu będzie jak coś poprawiać.
Zgadza się.
Niedziela. W niedzielę też będzie się działo dużo więcej niż, niż w zeszłym roku, z czego też się bardzo cieszymy. Między innymi tak, zapraszamy o godzinie dziesiątej na rondzie tym przy Alei Grunwaldzkiej, tam przy, przy pętli tramwajowej rozpoczyna się wycieczka rowerowa i teraz wycieczka wielkoorkiestrowa, to znaczy organizatorem tak, bitwy pod Grunwaldem, natomiast
Bitwy pod Grunwaldem.
Natomiast startujemy stamtąd za wrzut do puchy i kończymy właśnie pod sceną główną na, na Starym Mieście i, i te, na tą wycieczkę zapraszamy. <clears throat> Od godziny dziesiątej do godziny dwunastej w jednostce wojskowej, tam gdzie jest kino Orzeł. To, to chyba to będzie najprościej wytłumaczyć. Mam nadzieję, że przynajmniej te starsze roczniki mieszkańców pamiętają, gdzie kiedyś w Elblągu było kino Orzeł. To kino Orzeł zafunkcjonuje w dniu finału również dla naszych mieszkańców. I tak, od godziny dziesiątej do dwunastej jest możliwość zwiedzania jednostki, tam dokładnie tych, tam znajduje się podziemne Muzeum Kaponiera i to będzie można za wrzut do puchy zwiedzać. A o godzinie jedenastej będzie seans filmowy w dawnym kinie Orzeł, będzie seans Kot w butach, ostatnie życzenie. I na to też zapraszamy za wrzut do puchy, czyli wejście bezpłatne, wrzucamy do puchy i w ten sposób wspieramy orkiestrę. Od godziny dwunastej do godziny dwudziestej zapraszamy do bramy targowej. Brama targowa też już od kilku lat jest, zaprasza i tym za wrzut do puchy można ją zwiedzać. Od godziny czternastej do dziewiętnastej przystań Grupa Wodna na rzece Elbląg zaprasza. W tym roku robią po raz pierwszy, zapraszają, grają z orkiestrą. Słupy, kajaki, morsowanie i gorąca sauna oraz ognisko z kiełbaskami. To jest pomysł grupy wodnej. Zachęcamy do tego, żeby też odwiedzić tamtą część miasta. Od piętnastej do, do dziewiętnastej Państwowa Straż Pożarna w klubie Miazga. To jest przystań na Starówce. W klubie Miazga będzie uczyć pierwszej pomocy i to jest, napisaliśmy, że dla dzieci z rodzicami, ale to uczą wszystkich, czyli jak ktoś będzie starszy, może się poczuć dzieckiem, też przyjść się nauczyć pierwszej pomocy. Zachęcamy, w ciepłym pomieszczeniu będzie można tej, tej pomocy się właśnie nauczyć. piętnasta, dziewiętnasta, a to jest, to pan prezydent już powiedział, czyli na Starym Mieście te wszystkie imprezy towarzyszące, czyli zabytkowe samochody, będzie wystawiony wóz strażacki, samochód Straży Miejskiej, będzie można po prostu przyjść za wrzut do puchy, również zwiedzać, odwiedzać, oglądać, rozmawiać, podziwiać, robić zdjęcia i wszystko inne. Oczywiście będą też stoiska służb mundurowych, czy wojska, czy Straży Pożarnej, WOT-ów, to, to też zapra- zachęcamy. Zbudujemy, można powiedzieć, takie miasteczko wielkoorkiestrowe w tym roku, trosz, troszeczkę bardziej rozbudowane. No i oczywiście główny punkt programu, czyli godzina od trzynastej, tak jak pan prezydent powiedział, do godziny dwudziestej gra scena główna, zes-, dużo zespołów naszych elbląskich, ale mamy też jako gwiazdę zespół Dabska. No i spełnia, spełnia się moje marzenie, tam e, siedzi główny winowajca. Ja rok temu powiedziałem na spotkaniu przed orkiestrą, że marzy mi się, żeby e, podczas e, Światełka do nieba na żywo zagrać ten, te, te hymn finałowy. No i Mariusz mnie w tym roku zaskoczył, mówi, jest, znaleźli się, zespół Mansarda na żywo zagra, zagra Zagra hymn finałowy, a w tym czasie będziemy puszczać światełko do nieba. Także spełniają się również i moje marzenia. No i co? I oczywiście licytacje, to, tylko, to, to jest nie tylko koncert, ale to są licytacje. Z, z takich licytacji, które, o których chciałbym powiedzieć, to jest to, że będą między innymi gadżety, podarunek od pana prezydenta. Tak jak będą trzy, są trzy takie torby. Jedna idzie na Allegro, druga będzie licytowana w Centrum Handlowym Ogrody i trzecia, i trzecia właśnie na scenie głównej, czyli tu mamy taki, ja to mówię, zestaw rodzinny, czyli polar, koszulka z, z herbem naszego miasta, puzzle i, i torba. Myślę, że bardzo fajny, wartościowy podarunek. Mamy nadzieję, że zostanie, że nie puścimy go tanio, tylko że pójdzie za duże pieniądze. Ale również o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć będziemy licytować pakiet startowy. W tym roku mamy jubileuszowy bieg Piekarczyka, piętnasty bieg Piekarczyka i pakiet z numerem jeden, czyli ten numerek jeden. Będzie również możliwość wylicytowania o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć. Jeżeli są biegacze wśród tutaj osób, które są w naszym mieście i miałyby ochotę właśnie z takim numerkiem pobiec, to, to zapraszamy, zapraszamy, zachęcamy. Podarowane, zasponsorował je wiceprezydent miasta pan Michał Misan i zobaczymy, czego namówimy. Może będzie też osobiście, jak, jak nie, no, ale na pewno ten numerek jeden będzie można wylicytować. Ja mam tyle, jeśli chodzi o to, co się dzieje w dniu finału. Ja myślę, że jeszcze Gabrysia powie teraz o tym, o wolontariuszach, czyli bo, bo oczywiście to, co jest najważniejsze, to też ta kwestia, która się będzie dziać na mieście, więc Gabrysiu, oddaję Ci głos.
Momencik.
<laughs>
Poszuramy.
Tak.
Okej, my jako Elbląg dostajemy już od dobrych kilku lat czterysta pięćdziesiąt numerów, czyli czterystu pięćdziesięciu wolontariuszy może wyjść na miasto i w tym roku oczywiście grafika dotyczy płuc po pandemii. Każdy wolontariusz wyjdzie z takim identyfikatorem, z hologramem, z pakietem, w którym będą najważniejsze rzeczy, serduszka, odrobina słodyczy i, i to tyle, <laughs> jeśli chodzi o, o, jakby o ten pakiecik wolontariuszy.
I, i puszka, i puszka.
I puszka, tak, puszka. Puszki mamy pięknie zaplombowane, zalaminowane, czyli one są, ja myślę, że coraz lepsze, one już nie przemakają. Na każdej puszce jest numer przepisany z identyfikatora, więc jakby tutaj gwoli identyfikacji te, te rzeczy są w taki dość prosty sposób przygotowane. Każdy wolontariusz dostaje puszkę, wychodzi na miasto, przy, może od początku. Spotykamy się o godzinie dziewiątej w Ratuszu Staromiejskim.
Na ulicy Stary Rynek dwadzieścia pięć. Tak. Tam się spotykamy, tam wydajemy puszki, wam puszki, identyfikatory opiekunom, którzy przychodzą z osobami, które nie ukończą osiemnastego roku życia, wydajemy również identyfikatory jako opiekunowie i czekamy na Was do godziny siedemnastej, czyli od dziewiątej do siedemnastej jesteśmy na mieście. O godzinie siedemnastej zapraszamy wszystkich wolontariuszy, żeby najpóźniej do godziny siedemnastej do nas zeszli, ponieważ dla nas gwoli weryfikacji, sprawdzenia tych wszystkich puszek, e, sprawdzenia obecności, ewentualnie poszukania tych, którzy gdzieś tam jeszcze się e, błąkają po mieście. To takie bardzo ważne. Oczywiście jest taka opcja i to wszyscy wiemy bardzo dobrze, że jeszcze spora grupa wolontariuszy do godziny dwudziestej, czyli do samego finału, do samego światełka do nieba wędruje jeszcze pomiędzy tłumem na Starym Mieście, ale to już też jest, to już kwestia, o tym będziemy rozmawiać już na, z konkretnymi osobami, wolontariuszami, którzy będą wyrażą taką, taką wolę już bezpośrednio na miejscu w ratuszu. Ważna rzecz, wolontariusze tego dnia będą mieli taką swoją miejscówę w Bibliotece Elbląskiej, gdzie będą mogli napić się ciepłej herbaty, kawki, zjeść jakiś drobny poczęstunek, czyli takie miejsce, gdzie zawsze będzie można wejść, zagrzać się i, i to również jest przygotowywane przez sztab i przez sponsorów, którzy tam przez wszystkie firmy, większość z firm gastronomicznych, które tutaj w Elblągu dzielą się z nami swoimi dobrami i chcą karmić tą naszą całą bandę <laughs> wygłodniałych, wymarzniętych wolontariuszy, więc jakby to tyle. Wiem, że na pewno na ten moment zapraszamy do Soul Coffee w ogrodach. Tam również będzie można herbatki i kawki skosztować w dniu finału. Więc jakby to z tych takich najważniejszych rzeczy. Bardzo cieszymy się, że, że, że był taki wielki boom na osób, które chciały się zarejestrować. Jak otworzyliśmy rejestrację w ciągu jednego tygodnia, mieliśmy już połowę miejsc zajętych, czyli ponad dwieście osób zarejestrowało się i to, o czym tutaj prosimy i co, do czego namawiamy od, od już kilku lat, w tym roku dwie trzecie osób, które zarejestrowały się do naszego sztabu, to były osoby, które zarejestrowały się online, więc jakby to zaczyna działać, to naprawdę pracuje, to naprawdę działa, ułatwia i, i bardzo dziękujemy za, <laughs> za to. I no i co? I cieszymy się, czekamy, nie możemy się doczekać już niedzieli, godziny dziewiątej, kiedy Was zobaczymy przed ratuszem, kiedy Kiedy ten tłum będzie nam napierał na drzwi, będzie chciał tych puszek identyfikatorów, kiedy będziecie, będziemy widzieli wasze uśmiechy i będziemy was spotykali od wielu lat, tych samych ludzi również, którzy już przychodzą do nas ze swoimi dziećmi i mówią: w tym roku to nie ja mam identyfikator, tylko mój czteromiesięczny synek czy moja trzyletnia córeczka, bo właśnie zaczynamy razem naszą przygodę z Wielką Orkiestrą, więc czekamy na was, czekamy na tę energię i do zobaczenia.
Jeszcze e, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to oczywiście nie tylko live, ale też e, internet, czyli Allegro. Kasiu, <clears throat> tu mamy głównego winowajcę, jeśli chodzi o aukcję Allegro. E, ponad pięćset aukcji już z tego co wiem, tak? Ale to daję głos Kasi.
Tak, już ponad pięćset aukcji. Nadal.
No.
Tak. Tak, jest już ponad pięćset aukcji, nadal jeszcze spływają. Właśnie dostałam przed chwilą informację, że dostaliśmy lot paralotnią, także taka ciekawostka. Ym, bardzo dziękujemy za wszystkie dary, fanty od naszych darczyńców. Yy, Taki ciekawy, wszystkie są ciekawe, tak? Ale takie dla nas, takie jeszcze nie, nie mieliśmy takich, więc jest na przykład kurs prawa jazdy, ten lot paralotnią, jest selfie z Kopernikiem we Fromborku. Mamy całoroczną kartę Mosiru na wszystkie obiekty w Elblągu, mamy też dzień ze strażakami i to naprawdę taki full wypas, jest i obiad, i śniadanie ze strażakami, i wyjazd w akcję. Także naprawdę <laughs> także bardzo ciekawie się zapowiada. Mamy też zwiedzanie aresztu. No i jest no, mnóstwo, każdy znajdzie coś dla siebie, tak? Są vouchery do restauracji, na zabiegi kosmetyczne, detailing auta, jazdy weekendowe autem, na przykład weekend w Jantarze, książki, gry. Dla dzieci jest bardzo dużo voucherów do, na lekcje programowania, robotyki. Także naprawdę jest mnóstwo rzeczy ciekawych.
Ja może dodam tylko, że najprościej na te nasze aukcje Allegro wejść przez naszą stronę, czyli wośp myślnik elblag kropka p l, tak?
Tak. Tak.
I to jest strona, przez którą mamy, jak klikniemy zakładkę Allegro, to od razu przekierowuje na Allegro, ale te Allegro elbląskie, tak? Dlatego, że no, Allegro jest ogólnopolską akcją i tam grają wszystkie sztaby w Polsce.
I,
Natomiast żeby znaleźć te nasze aukcje akurat elbląskie, to wystarczy wejść przez naszą stronę.
i na fanpage'u na Facebooku też są wyświetlane aukcje, też łatwo znaleźć.
Tak jest. Staramy się też eksponować to na naszym Facebooku, te ciekawsze, te, no, no tak, tak jak ja się powiedział, wszystkie są, bo to wszystko jest jakby zależy od tego, kto co lubi, tak więc każdy znajdzie coś pewnie dla siebie. Natomiast staramy się też eksponować ciekawe pomysły na Facebooku, więc zachęcamy też do, do udziału w akcji.
A jeszcze dzień z poszukiwaczami skarbów jest. Zapomniałam.
Dzień z poszukiwaczami skarbu, tak? Stowarzyszenie Denar, tak? Tak, tak, dokładnie.
Dokładnie.
Yy.
Dobrze, dziękuję. Czy są jakieś pytania z Państwa strony? Nie ma. Jeśli nie, to dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Czekamy na Państwa do finału.
Zapraszamy jeszcze tutaj do wspólnego zdjęcia i korytarzu cały.
Powodzenia.